Witajcie kochani, to dalszy ciąg promocji, który obowiązuje do siedemnastego grudnia. Dziecięcy kombinezon. Rozmiary od dziewięćdziesięciu ośmiu do stu dwudziestu ośmiu. Z różnymi nadrukami ze znanymi postaciami bajek z telewizji. Na kapturze słodkie uszka. To wersja dla chłopca z bajki Paw Patrol. Zapłacicie niecałe trzydzieści pięć złotych. Mamy też wersję dla dziewczynki. W promocji tego tygodnia w Action pojawiły się dziecięce szlafroczki, rozmiary od dziewięćdziesięciu dwóch do stu dwudziestu ośmiu. Z bardzo miękkiego poliestru, dostępne różne rozmiary, wersje dla chłopca i dziewczynki. Zapłacicie niecałe dwadzieścia osiem złotych. Długi sweter rozpinany. Rozmiary od S do X L. Do wyboru szary, czarny, beżowy i brązowy. Wygodny, długi rozpinany sweter damski ogrzeje Cię przyjemnie w zimne dni. Z bardzo milutkiej, delikatnej dzianinki. A cena to niecałe czterdzieści złotych. Taśma L E D pięć metrów długości, z pilotem zdalnego sterowania z możliwością przyciemniania. Zapłacicie niecałe pięćdziesiąt pięć złotych. Termowentylator dwa tysiące watów. Trzy ustawienia ciepła, z zabezpieczeniem przed przewróceniem i przegrzaniem. Ogrzeje pomieszczenie do dwudziestu metrów kwadratowych, dostępne dwa kolory biały i czarny. Zapłacicie niecałe czterdzieści złotych. Bezprzewodowe słuchawki douszne. Różne kolory do wyboru, beżowy, czarny, szary, różowy i fioletowy. Sterowanie za pomocą dotyku. Możesz słuchać muzyki nawet przez sześć godzin. Potem odłóż słuchawki do etui, a za półtorej godziny znów będą naładowane. Etui jest wyposażone w kontrolkę ładowania, dzięki której możesz monitorować stan baterii. Zapłacicie niecałe pięćdziesiąt osiem złotych. Te również są bezprzewodowe. Różne kolory do wyboru. Można słuchać muzyki do trzydziestu godzin, pokryte ekoskórą. Za te również zapłacicie niecałe pięćdziesiąt osiem złotych. Głośnik bezprzewodowy. dwadzieścia dwa centymetry wysokości. Kilka kolorów do wyboru. Czas odtwarzania do dwunastu godzin. Zapłacicie niecałe siedemdziesiąt złotych.
Baterie guzikowe dwanaście sztuk w opakowaniu. Zapłacicie trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy. Następne mamy w tej samej cenie, ale jest ich tylko sześć sztuk w opakowaniu. A to baterie typu paluszki trzy razy A A, dziesięć sztuk w opakowaniu i dwa razy A A, dziesięć sztuk w opakowaniu. Zapłacicie osiem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Łańcuch świetlny z gwiazdami dziesięć lampek L E D. Półtora metra długości. Działa na dwie baterie typu A A. Dostępne w dwóch kolorach, złotym i srebrnym. Baterie są dostępne oddzielnie. Zapłacicie niecałe dziesięć złotych. Niemowlęca mata do zabawy od drugiego miesiąca. sto na sto centymetrów, różne warianty do wyboru. Zapłacicie niecałe czterdzieści złotych. Kompletny zestaw do tworzenia własnej biżuterii z kryształków. Zawiera wszystkie akcesoria. Zapłacicie niecałe dwadzieścia cztery złote. A to następny zestaw. Z zawieszkami w kolorze srebrnym i złotym. Z drutem o długości ośmiu metrów i wieloma różnymi koralikami, z szesnastoma charmsami, sześcioma metalowymi zawieszkami, trzema metalowymi bransoletkami z grawerunkiem. Zapłacicie niecałe trzydzieści osiem złotych. Zabawkowy kuferek do makijażu. Zawiera osiemnaście akcesoriów. Z lusterkiem w kuferku. W kuferku znajdziecie między innymi lakier do paznokci, suszarkę do włosów, cień do powiek i wiele więcej. Zapłacicie niecałe dwadzieścia pięć złotych. Zestaw do zabawy, zawierający auto, przyczepę, strażnika, dinozaura i akcesoria. Ze światłem i dźwiękiem. Zapłacicie niecałe trzydzieści złotych. Lodziarnia na kółkach, składana furgonetka z lodami. Zapłacicie niecałe pięćdziesiąt złotych. Kierownica wyścigowa. O średnicy dwudziestu czterech centymetrów. Działa na baterię. Zapłacicie niecałe trzydzieści pięć złotych. Zestaw zawiera siedemdziesiąt kolorowych klocków konstrukcyjnych. W poręcznym pudełku do przechowywania z pokrywką. Zapłacicie niecałe trzydzieści złotych.
Zabawkowe radio z mikrofonem między innymi Paw Patrol, Świnka Peppa. Działa na trzy baterie typu A A, dołączono w zestawie. Zapłacicie niecałe trzydzieści osiem złotych. Świeca zapachowa w szkle. Pali się aż do czterdziestu pięciu godzin. Do wyboru różne zapachy. Zapłacicie niecałe jedenaście złotych. Następne świeca zapachowa z trzema knotami. O zapachu róży, czerwonej jagody i wanilii. Zapłacicie niecałe siedemnaście złotych. A to świece w słoiku ze świecznikiem w nakrętce. sześć sztuk szesnaście centymetrów długości. Zapłacicie niecałe dziesięć złotych. Skarbonka. piętnaście na piętnaście centymetrów. Różne warianty do wyboru. Białe i w kolorze jasnego drewna. Zapłacicie siedem złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Walizka trzydzieści litrów o wymiarach trzydziestu czterech na pięćdziesiąt pięć centymetrów, różne kolory. Posiada cztery kółka obracające się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Wbudowany zamek szyfrowy sprawi, że wszystkie Twoje rzeczy będą bezpieczne. Zapłacicie niecałe siedemdziesiąt pięć złotych. Za walizkę dziewięćdziesięciu trzech litrów o wymiarach pięćdziesiąt na siedemdziesiąt siedem i pół centymetrów. Zapłacicie niecałe sto pięćdziesiąt złotych. Za walizkę sześćdziesiąt litrów czterdzieści cztery i pół na sześćdziesiąt siedem i pół centymetrów. Zapłacicie niecałe sto złotych i są w promocji tygodnia do siedemnastego grudnia. Świeca o intensywnym zapachu pomarańczy, wanilii, jabłka z cynamonem i świeżego prania. Na bazie olejków eterycznych. Zapłacicie siedem złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. A to świeca zapachowa w szklanym słoiku z drewnianą pokrywką. Z dwoma drewnianymi knotami. Pali się aż do trzydziestu dwóch godzin. Waży pół kilograma. Zapłacicie niecałe dwadzieścia osiem złotych. Taca bambusowa z rozkładanymi nóżkami do łóżka. czterdzieści osiem na dwadzieścia osiem centymetrów, wysokość nóżek dwadzieścia trzy centymetry. Zapłacicie niecałe trzydzieści osiem złotych. Regał osiemdziesiąt na trzydzieści, wysokość sto dwadzieścia dziewięć centymetrów. Z pięcioma półkami. Maksymalne obciążenie na półkę pięć kilogramów. Można wypełnić książkami, stylowymi dekoracjami, ramkami na zdjęcia. Zapłacicie niecałe sto złotych.
Metalowa szafka ścienna. Na dolnej półce na bokach są płyty ozdobne. Ma sto pięćdziesiąt dwa centymetry wysokości, czterdzieści osiem szerokości i trzydzieści osiem centymetrów głębokości. Z tyłu są uchwyty do zamocowania do ściany, półki z płyty M D F. Zapłacicie niecałe sto sześćdziesiąt złotych. Szklana mata. czterdzieści dwa na trzydzieści dwa centymetry. Do użytku dwustronnego. Z liniami pomiarowymi i siatkami. Antypoślizgowy spód. Idealna do kreatywnych projektów, takich jak wycinanie, klejenie, wytłaczanie i nie tylko. Myślę, że fajny gadżet na prezent. Zapłacicie niecałe dwadzieścia pięć złotych. Miniaturowy pokój w puszce z oświetleniem L E D. Różne warianty do wyboru. Do samodzielnego montażu. Zrób własny miniaturowy pokój za pomocą ciekawej puszki pełnej drobiazgów. Połącz wszystko w całość i nie zapomnij o oświetleniu. Zapłacicie niecałe dwadzieścia dwa złote. Dziękuję kochani za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się cieplutko.